Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, łaknąć nie będzie, a kto we mnie uwierzy, pragnąć nie będzie. To są słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Dzisiaj Jezus sam mówi, że jest chlebem na życie wieczne. Kochani, wróćmy na chwilę do wczorajszej Ewangelii o pragnieniach. Mówiliśmy, że każdy z nas ma jakieś pragnienia, ale mamy też pragnienia duchowe, które pragniemy zrealizować. I niewątpliwie dzisiaj pomaga nam sam Jezus zrealizować pragnienia duchowe poprzez właśnie słowa, które wypowiada. Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, łaknąć nie będzie, kto we mnie uwierzy, pragnąć nie będzie. Jezus dzisiaj mówi wyraźnie, że każdy, kto w Niego uwierzy, nie będzie pragnął. Każdy, kto przyjmie Jego łaskę, każdy, kto przyjmie Jego dar, każdy, kto w Niego wierzy, otrzyma życie wieczne. Warto sobie dzisiaj zdać sprawę, warto się zapytać, czy ja rzeczywiście pragnę tego życia wiecznego, czy ja pragnę zrealizować swoje duchowe pragnienia. Bo Chrystus przychodzi w każdej Eucharystii. Chrystus przychodzi do nas w każdym momencie naszego życia, aby nas zaspokoić. Zaspokoić swoim słowem, drogowskazem, który zawiera się w tym słowie, zaspokoić nas swoim ciałem, swoją krwią podczas Eucharystii. Ale to tak naprawdę tylko od nas, kochani, zależy, czy my chcemy być zaopatrzeni, czy my chcemy, aby Jezus nas napełnił swoimi darami. Czego dzisiaj życzyć? Na pewno tego, abyście w chwili wolnej skorzystali z adoracji Najświętszego Sakramentu, ale również z tego, abyśmy dzisiaj zapełnili swoje życie duchowe, pragnienia duchowe i przyjęli Komunię Świętą. Do tego Was zachęcam. Ja już jestem po Eucharystii, więc tym bardziej jestem radosny i szczęśliwy, że mogłem na początku dnia przeżyć moment spotkania z Jezusem i nakarmić swoją duszę pokarmem na życie wieczne. Zachęcam Was, kochani, do tego, abyście nie poddawali się, abyście wytrwali w swoich postanowieniach, abyście wytrwali w swoich pragnieniach, tych tutaj ziemskich, materialnych, ale także abyście w tym wszystkim pragnęli spełnić swoje pragnienia duchowe. Do czego Was zachęcam, pozdrawiam z nadpięknej wrocławskiej Odry. Jadę dalej, aby budować swoją kondycję, poprawiać wydolność, no i przede wszystkim dbać o zdrowie. Z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego.